Cześć. Witajcie po raz kolejny na moim kanale Ragnar kropka p l. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować japońską odpowiedź na Tissot P R X, a dokładnie modele Citizen Tsuyosa. Do recenzji mam dwa egzemplarze w różnych wersjach kolorystycznych. Zegarki wypożyczył mi sklep zegarek kropka net, za co serdecznie dziękuję. Z kodem Ragnar dziesięć otrzymacie rabat na zakupy w tym sklepie. Rozpakowuję zegarki, żeby Was nie zanudzać i za chwilę wracam z recenzją Citizena Tsuyosy. Jestem z powrotem, zegarki rozpakowane. Prezentowane modele to odpowiednio e, model zielony, przepiękna zieleń, N J zero sto pięćdziesiąt kreska osiemdziesiąt jeden X oraz niebieski, przepiękny niebieski, model N J zero sto pięćdziesiąt kreska osiemdziesiąt jeden L. Mamy tutaj do czynienia, moi drodzy, z zegarkiem codziennym, napędzanym mechanizmem automatycznym na stalowej, zintegrowanej bransolecie, o czym będzie troszeczkę dalej. Koperta. Patrząc na tą kopertę, e, powiedzcie mi, że macie inne odczucia, ale ja mam takie, że gdzieś już taką kopertę widziałem. E, Gdzie ja taką kopertę widziałem? No, widziałem w wielu zegarkach, ale oglądam ją na co dzień w moim zegarku Tissot P R X e, i chyba nie tylko w nim. E, Nie zmienia to jednak faktu, że kształt e, modelu Tsuyosa, na ten kształt patrzy się z bardzo dużą przyjemnością. Charakterystyczna polerowana luneta osadzona jest na płaskiej kopercie wykonanej ze stali szlachetnej, gdzie górne części koperty, mam nadzieję, że sobie to zobaczycie, są szczotkowane. O, teraz to dobrze, dobrze widać. Aranty i boki koperty, co już pokazałem wcześniej, są polerowane na bardzo wysoki połysk.
Uszy bardzo krótkie, wręcz szczątkowe, bardzo ostro ścięte. Zobaczcie. No bardzo charakterystyczny projekt koperty. Kształt jest bardzo przyjemny, a, a wykończenie stoi na wysokim poziomie. Widać jednak, że, i to jest moje pierwsze odczucie, że nie jest to poziom wykonania Tissot, chociaż nie mam się specjalnie do czego, jeżeli chodzi o wykończenie tego zegarka, przyczepić. Jest solidnie, biorąc pod uwagę cenę około półtora tysiąca polskich złotych. Tarcza. Zarówno tarcza niebieska, jak i tarcza w kolorze zielonym wykończone są szlifem słonecznym, co możecie sobie zobaczyć. Oba kolory pięknie mienią się w naturalnym czy sztucznym świetle. Co ciekawe, Citizen wprowadził kilka wersji kolorystycznych i wykończeń tarczy. Na uwagę e, zasługuje przede wszystkim wersja z gradientową i fakturowaną tarczą, e, czy na przykład taka e, pokryta, mówię o kopercie, e, koperta pokryta powłoką w kolorze różowego złota i bransoleta również, e, gdzie mamy do czynienia z czerwoną e, tarczą. E, naprawdę duża, duży wybór wersji kolorystycznych, wrzucę Wam oczywiście zdjęcia. W, e, Naprawdę jest w czym wybierać i trochę Citizen Tsuyosa wyprzedził pod tym względem e, szwajcarską konkurencję Tissot, która e, całkiem niedawno wprowadziła kolejne wersje kolorystyczne w ofercie P R X-a, więc tutaj Citizen na ogromny e, plus. Indeksy. E, Indeksy są nakładane, tak jak możecie sobie zobaczyć tutaj. O, teraz będzie to dobrze widać. E, Indeksy są nakładane. Tutaj mamy trochę pobrudzoną, pobrudzone szkło. Wracając do indeksów. Nakładane proste w kształcie prostokątów, te na godzinie dwunastej i szóstej są podwójne. Na każdym, nad każdym indeksem znajdziemy, tak jak widzicie, niewielki kwadrat. Oprócz tego na godzinie trzeciej wkomponowano okienko datownika, a nad nim lupkę. Poza tym na tarczy znajdziemy raptem dwa napisy. Nazwę marki Citizen i napis Automatic. Poza tym jest surowo, czysto, czytelnie, bez zbędnych ozdobników. Bardzo, bardzo mi się projekt tej tarczy i tego zegarka podoba. Jest elegancko, jest sportowo, jest czytelnie, jest minimalistycznie. Naprawdę, naprawdę bardzo Udany, udany projekt tej tarczy. Wskazówki. Skoro mamy surowo i prosto, jeżeli chodzi o indeksy i to, co się dzieje na tarczy, no to inaczej nie może być ze wskazówkami. Wskazówki polerowane na wysoki połysk, proste, w kształcie powiedzmy umownie takiej klingi miecza, bo to możemy tak przyjąć. Pokryte w niewielkiej części substancją luminescencyjną, a wskazówka sekundowa niczym igła cieniutka, prosta, bez żadnych ozdobników, powiększeń czy strzałek. Naprawdę równie, równie minimalistycznie i prosto. Luneta, tak jak Wam wspomniałem, polerowana na wysoki połysk, tutaj delikatnie pod kątem schodzi do koperty, a później znowu pod kątem yy, wchodzi jakby do środka. Mam nadzieję, że tu będzie to dobrze widać. Więc jest naprawdę yy, znowu elegancko. Wybaczcie mój głos, ale mam zapalenie zatok, yy, a teraz musiałem popić sobie wodą. Nagrywać trzeba, nie ma, nie ma zmiłuj. Szkło. Kolejna rzecz na plus. Płaskie, szafirowe, a na godzinie trzeciej, tak jak Wam pokazywałem, wkomponowano wypukłą lupkę. Ona dosyć mocno wystaje, ale dodaje uroku temu zegarkowi, mi całkowicie nie przeszkadza i rzeczywiście spełnia swoją funkcję, bo tak jak możecie zobaczyć, znacząco powiększa nam to okienko datownika, które w normalnych warunkach byłoby niewielkie, ale pewnie też czytelne, białe tło, czarne cyfry. Naprawdę fajnie to wygląda. Koronka. I kolejny atut, powiem Wam szczerze, tego modelu. Koronka godzina czwarta, schowana dosyć głęboko, malutka, polerowana, bez żadnych ozdobników. Tak jak widzicie, jak jest w pozycji wciśniętej, to praktycznie jej w tym momencie nie dostrzegamy. Tak naprawdę po ustawieniu czasu i jej wciśnięciu nie korzystamy z niej poza ewentualnym dokręcaniem, które możemy robić z poziomu o takiego, dokręcając bokiem palca i wcale nie musimy jej łapać, więc naprawdę fajnie, nigdzie nam nie zaburza tej kompozycji, praktycznie znika Kolejny, kolejny plus. Wodoszczelność tego modelu. I tutaj względem Tissot będzie minus, bo Tissot to wodoszczelność sto metrów, a tutaj w Tsuyosie mamy tylko pięćdziesiąt metrów, ale jest to jak dla zegarka codziennego jeszcze akceptowalne. Dekiel. Dekiel jest stalowy, zakręcany i tak jak widzicie przeszklony. I tu skoro ten dekiel jest zakręcany, to przydałaby się ta wodoszczelność, nie ukrywam, sto metrów. Możemy podziwiać pracę automatycznego mechanizmu Citizena. Większość części mechanizmu jest pokryte taką złotą farbą, tak jak widzicie. Robi to fajne wrażenie, wyróżnia się kolorystycznie. Oprócz tego mamy na deklu podstawowe informacje, nazwę marki, wodoszczelność, Japoń-, informacje o japońskim mechanizmie, szafirowym szkle, że zegarek jest wykonany ze stali i numery seryjne tego, tego modelu. <clears throat> Bransoleta. I tak jak w P R X-ie, bransoleta jest zintegrowana z pełnych ogniw, te środkowe są polerowane na wysoki połysk, a te zewnętrzne są szczotkowane. Bardzo fajny kształt, powiedzmy, że to jest takie e, Jubilee, tak się nazywa bodajże ta e, wersja bransolety, jeżeli nie, to mnie poprawcie. E, wyróżnia się, nie kopiuje pod tym względem P R X-a. W P R X-ie ta bransoleta jest zupełnie inna. Łączy je obie to, że są zintegrowane. Co mnie troszeczkę zawiodło po kontakcie z tym zegarkiem, a jednocześnie jest na plus. No co to mogło być? Słuchajcie, na plus jest na pewno zapięcie, które jest klasyczne. Mamy tu pojedyncze zabezpieczenie w postaci przycisków. Tu akurat przykryte folią, nie będę jej ściągał. Zapięcie szczotkowane, mamy logo Citizena i rozpinamy zapięcie i niestety dostajemy najtańszą, najtańszy rodzaj zapięcia, taką blaszkę. Tak jak Wam mówiłem, na plus klasyczne zapięcie, w P R X-ie jest zapięcie motylkowe, które w mojej ocenie tak idealnie nie pozwala dopasować bransolety do nadgarstka jak klasyczne zapięcie. To jest moje zdanie. Napiszcie, co uważacie w komentarzach. Natomiast no oczywiście ta najtańsza wersja zapięcia w tej cenie to zdecydowanie na minus. I e, ja bym życzył sobie osobiście jeszcze jedno gniazdo mikroregulacji, ale mamy trzy, czyli jest wystarczająco w mojej ocenie. Dobrze.
I mechanizm. To, co na duży plus, mamy tutaj w tymże Citizenie Tsuyosa mechanizm automatyczny Miyota osiemdziesiąt dwa dziesięć, wyposażony w centralny sekundnik, funkcję dokręcania koronką, stop sekundę i rezerwę chodu na poziomie czterdziestu godzin. Dobry, solidny mechanizm, nic wybitnego, ale Japończycy zawsze gwarantują określoną jakość. Na pewno będzie nam służył, na pewno nie powinien żadnemu zegarmistrzowi solidnemu nastręczyć problemów, jeżeli chodzi o serwis. Więc to jest kolejny plus. Słuchajcie, za automat Tissot musimy zapłacić chyba dzisiaj już około trzech tysięcy złotych, jeżeli nie więcej. Ja w cenie tysiąca niecałych czterystu złotych bodajże, już nie pamiętam, odsyłam Was do filmu o P R X-ie. Kupiłem wersję kwarcową P R X-a. Tutaj mamy automat za chyba niecałe tysiąc pięćset złotych. Więc no, mechanizm na pewno na plus, no chyba że ktoś woli kwarce, co może na minus Citizena, że akurat wersji kwarcowej brak, a na pewno też miałaby wzięcie i zakładam, że byłaby troszeczkę tań-, tańsza. Wymiary. Wymiary według mnie idealne. Średnica czterdzieści milimetrów, grubość koperty to dwanaście milimetrów, od ucha do ucha czterdzieści pięć milimetrów, bardzo kompaktowo. Między uszami, no tutaj tylko dla formalności powiem, że jest dziewięć milimetrów. Waga z bransoletą bez skracania to sto trzydzieści osiem gramów. Naprawdę fajnie, kompaktowo, przyjemnie. Nie ma się do czego przyczepić. <clears throat> Mierzymy. Oczywiście bransoleta nie jest dopasowana, więc to taka, wiecie, taka przymiarka trochę taka sklepowa. W końcu zegarki są wypasowane ze sklepu, ale zobaczcie. No wzorowo się prezentuje ten zegarek na nadgarstku. Tutaj nie będziemy mieli kłopotów na większych czy na mniejszych nadgarstkach, żeby sobie dopasować uszy. Wysokość czterdzieści pięć milimetrów na pewno na plus. Zintegrowana bransoleta będzie się bardzo fajnie układała. Mój nadgarstek siedemnaście przecinek trzy, siedemnaście przecinek cztery centymetra. No nie, no, no powiem Wam szczerze, że nosiłbym i, i naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny zegarek. Zobaczymy jeszcze, jak świeci. Widzieliście, że mamy szczątkową lumę na wskazówkach. Naświetlimy troszeczkę naszego bohatera jednego i zobaczymy, jak on się będzie za chwilę prezentował. Ja nie będę gasił światła. Zobaczymy sobie tutaj przy tak zwanej zamkniętej rękawicy, jak ta luma się prezentuje.
Zgaśmy sobie światełko i zobaczcie. Jest źle? Nie, jest całkiem, całkiem dobrze. Wskazówki akurat wypadają tu chyba najsłabiej, ale tak naprawdę indeksy bardzo czytelne, nad nimi również te kwadratowe indeksy plus wskazówki. W trudnych warunkach oświetleniowych nie powinno być żadnego problemu z odczytaniem godziny. Więc luma co? Luma leci <clears throat> na plus. Nie dodałem, że luma na wskazówkach i indeksach to super luminowa. Podsumujmy sobie. Ale zanim podsumowanie, napiję się wody, żebym zaraz nie zaczął kaszleć. Płyny uzupełnione. Wracamy do podsumowania. I ja Wam powiem tak. Sukces modelu Tissot P R X pokazał innym markom kierunek, w jakim obecnie zmierzają trendy w branży. Tak jak dla Tissot model P R X był strzałem w dziesiątkę, tak model Tsuyosa w moim i chyba tylko nie moim odczuciu będzie strzałem w dziesiątkę, albo już jest strzałem w dziesiątkę dla Citizena, bo ten model od pewnego czasu jest na rynku i bardzo szybko się wyprzedały e, pierwsze nakłady. E, marka, której do tej pory skupiała się przede wszystkim na technologii e, EcoDrive, e, wraca w pięknym stylu do korzeni klasycznego zegarmistrzostwa, że tak e, poetycko to ujmę. Dla mnie Tsuyosa to świetna alternatywa dla Tissot P R X-a, to świetny wybór na zegarek codzienny, który będzie pasował niemal do wszystkiego. Kompaktowy projekt, mnogość wersji kolorystycznych do wyboru, no i przede wszystkim konkurencyjna cena, chyba że znajdziecie coś podobnie zaprojektowanego w lepszej cenie. Czekam na Wasze propozycje, ale podsumowując, według mnie to argumenty, które skuszą wielu, wielu e, amatorów zegarków i nie tylko. To przepiękny zegarek, który bardzo, bardzo serdecznie Wam e, polecam. Kupujcie, póki jest dostępny, a dostępny na stronie zegarek kropka net jest, więc zapraszam, czekają na Was kody rabatowe. Na koniec oczywiście każdej recenzji plusy i minusy, a plusy, a jest ich sporo, są następujące. Przede wszystkim ogólny projekt zegarka, duży wybór wersji kolorystycznych, japoński mechanizm automatyczny, szafirowe szkło, prosta i czytelna tarcza, lupka, naprawdę mały akcent, a, a robi robotę, dobrej jakości wykonanie i cena.
Minusy, moi drodzy. Minusy e, są trzy i mm, zintegrowana bransoleta, w zasadzie jej zapięcie to tanie, e, bo sama bransoleta jest bardzo ok, zapięcie już nie. E, aczkolwiek sama zintegrowana bransoleta powoduje to, że albo będziemy musieli czekać, jak w przypadku Tissot P R X-a, że Citizen wypuści dedykowane paski, albo czekać na naszych sąsiadów dalekich ze wschodu, a mianowicie z Chin, którzy takie paski będą nam oferowali na chociażby AliExpressie. Czas pokaże. I taki minus, słuchajcie, o którym wspomniałem już w trakcie recenzji i dla mnie osobiście jest to minus i trochę Citizen na tym straci, to brak wersji kwarcowej. A tu aż prosi się, żebyśmy mieli wersję dokładnie takiego modelu w technologii Eco Drive. Napiszcie, co o tym sądzicie. Ja Wam serdecznie za dzisiaj dziękuję. Czekam na komentarze. Piszcie, co sądzicie o e, japońskim P R X-ie. E, jak Wam się podobają te zegarki. Może macie już je w swojej kolekcji. Wbijajcie na mojego Instagrama i Facebooka. Subskrybujcie. Pamiętajcie, żeby kliknąć dzwoneczek i nie przegapić kolejnych produkcji. Ja Wam serdecznie za dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.